To jest dobre zadanie, żeby wytłumaczyć trochę fizyki. Powytłumaczam zatem. Rysuję siłę ciężkości w tych trzech pozycjach. Pomocne kreski, dzięki którym rozbiorę siłę ciężkości na składową równoległą do powierzchni i prostopadłą do powierzchni. Nie będę ich rysował tu. Tu nie ma składowej równoległej do powierzchni, bo cała siła ciężkości jest prostopadła do powierzchni. Dokładnie na oko kierunek prostopadły. W sumie mogę od tego odrysować. To samo tutaj. Ok, rysuję składowe. Tu jest jakaś strzałka narysowana, nie wiem po co. Widać, że w miarę jak to jest podnoszone, to rośnie równoległa do powierzchni równi składowa siły ciężkości. No tu jest dłuższa niż tu, po prostu. Do pewnego momentu to nie zaczyna się zsuwać, a to oznacza, że siła tarcia daje radę równoważyć tą rosnącą siłę ciężkości. Tu na luzie, tu na styk. Nie powinno was dziwić, że tarcie spoczynkowe statyczne nie jest stałe. Że ono dynamicznie dostosowuje swoją wartość do wartości aktualnie działającej siły. To wynika ze wzoru z tablic. Może ja go tu wkleję. WOT i on, wzór. Jeśli tu napiszę równa się zamiast tych znaczków, to dostanę wzór na maksymalną wartość siły tarcia statycznego. Jeśli siła potrzebna, żeby zapobiec poślizgowi, byłaby większa niż maksymalna wartość siły tarcia statycznego, powiedzmy większa niż ta siła, to to pojedzie. Czyli jeśli tu jest 40 stopni, to jeszcze nie jedzie. Może żeby ten obrazek był pomocniczy, to zmienię to na równość. To jest kąt graniczny. Tu jeszcze nie jedzie, ale jeśli przechylę o trochę więcej, tak żeby kąt był większy od 40 stopni, to siła zsuwająca równoległa do powierzchni równi składowa siły ciężkości zrobi się większa niż maksymalna wartość siły tarcia i to zacznie jechać. I o tym jest to zadanie. 3.1 znaczy się. Mam liczyć współczynnik tarcia statycznego hantli o deskę. Zapiszę, co widzę na tym obrazku. Zapiszę, że równoległa do powierzchni równi składowa siły ciężkości jest równa maksymalnej wartości siły tarcia statycznego. Przyrównam te siły. To jest dane sinusem, a to jest współczynnik tarcia razy siła nacisku. Siła nacisku co do wartości jest równa tej składowej siły ciężkości. No a ta składowa jest dana kosinusem, skoro ta jest dana sinusem.
Współczynnik tarcia to sinus alfa przez cosinus alfa, czyli tangens alfa. Po wklepaniu w kalkulator dostaję w przybliżeniu prawilnym 0,8. 3,2. Wyprowadź wzór opisujący zależność wartości T siły tarcia statycznego od kąta alfa dla coś tam, coś tam. Nie za bardzo rozumiem to polecenie. Wiem, że siła tarcia cały czas równoważyła siłę zsuwającą. Nie mogę posłużyć się tym wzorem, bo ten wzór pozwala mi obliczyć tylko maksymalną wartość siły tarcia, więc może zapiszę pierwszą zasadę dynamiki tutaj. Zapiszę, że siła tarcia po prostu równoważy to. Moim zdaniem to, co tu zrobiłem, średnio pasuje do wyprowadź, ale nic bardziej skomplikowanego nie przychodzi mi do głowy. Wykaż, że podczas podnoszenia deski, gdy hantla się nie przesuwała, wartość siły tarcia statycznego rosła. Naprawdę się o to pytają, czy to jest tak dla beki? To chyba jest dla beki. Może mam napisać w tym uzasadnieniu, że we wzorze na siłę tarcia jest sinus, a sinus jest funkcją rosnącą w pierwszej ćwiartce? Nie mam pojęcia. 3.3. Zróbcie sobie pauzę na przeczytanie treści. Mi się nie chce czytać treści dzieciom. Odrysuję sobie to. To mi się wydaje trochę krzywe. Sprawdzę. No pewnie, że to jest krzywe. Ojoj. Nie będę się tą krzywością przejmował. Przyjmę, że to, co tu widzę, to jest 6 trójkątów równobocznych. Bez tego mogę mieć problem z ruszeniem tego. Tą dechę też sobie odrysuję. I teraz rysuję pomocniczy obrazek, bo ten nie jest pomocniczy. Wiadomo. Decha jest poziomo. Pomocnicze kreski. Strasznie krzywa ta figura, nie? Dobra, i teraz trzeba uważać. Jak to jest tak trochę przechylone, to się nie przewróci przeciwnie do zegara. Jakbym teraz puścił, to się przewróci zgodnie z zegarem, bo tu jest oś obrotu, do środka jest przyłożona siła ciężkości i ona spowoduje taki właśnie obrót. W takiej pozycji tym bardziej. A powiedzmy w takiej. Nadal siła ciężkości przyłożona do środka będzie powodować obrót w kierunku zegarycznym. Ale co gdybym obrócił to tak jeszcze trochę, żeby siła ciężkości znalazła się nad punktem podparcia. O, teraz. To jest stan równowagi chwiejnej. Siła ciężkości ma teraz zerowy moment. Bo kąt między wektorem jej położenia a tą siłą to jest 180 stopni. Sinus 180 jest zerem. Zresztą czujemy intuicyjnie, że jakby tak trafić, tak jakimś cudem ustawić na tym kancie, żeby środek masy był dokładnie nad punktem podparcia, to to będzie mogło tak stać. Stan równowagi chwiejnej. To na zaraz, to obrócę tak jak stało.
To zostawiam w stanie równowagi chwiejnej. Siła ciężkości, niech to będzie mocno zaakcentowane. Zerowy moment względem tej osi obrotu. To już w całości opiera się tutaj, na tym kancie, ale jeszcze się nie obraca. Trzeba by przekręcić deskę równie, trochę bardziej azegarycznie, żeby to zaczęło się obracać. Tu będzie oś obrotu. Po prostu się wywali na ten bok, a potem na ten, a potem na ten. Stoczy się. Tu w tej pozycji nie mogło się wywalić, bo siła ciężkości próbowała tym obracać względem tej osi obrotu zegarycznie, co widać. Między wektorem jej położenia a tą siłą jest niezbyt korzystny kąt, ale to nie jest kąt, który zeruje moment. To jeszcze może pokażę, jakby wziąć tą dechę trochę bardziej przechylić. Nie mam tu za bardzo miejsca, a powiedzmy tu, o tak. Teraz siła ciężkości znowu ma niezerowy moment. Jej kierunek nie pokrywa się z kierunkiem wektora jej położenia, tylko że teraz ona będzie obracać azegarycznie. I to się zacznie wywalać. Tak jak mówiłem, najpierw na ten bok, potem na ten, potem na ten. Dobra, co ja mam zrobić? Wyznaczyć kąt alfa 2, przy którym zacznie się wywalać. Ja nie mogę tego zrobić. Jedyne, co mogę zrobić, to powiedzieć, przy jakim kącie pojawi się stan równowagi chwiejnej. A kąt, przy jakim zacznie się wywalać, to będzie dowolny kąt większy niż ten, który wyznaczę. To jest dziecinnie proste pod warunkiem, że dysponuje się pomocniczym obrazkiem. Tym, który ja narysowałem. Ten, który dał nam CKE, ignorujemy. Stan równowagi chwiejnej jest wtedy, gdy ta przekątna, czy jak to się nazywa, ma kierunek pionowy. A tu nie ma kierunku pionowego. Jest trochę odchylona od kierunku pionowego. Narysuję jeszcze jedną pomocniczą kreskę. Jeszcze raz, wbrew obrazkowi przyjmuję, że to jest 6 trójkątów równobocznych. Treść wydaje się to sugerować. Poza tym inaczej tego nie rozwiążę. I zakładając, że są trójkąty równoboczne, mogę stwierdzić, że tutaj mam kąt połowę z 60, 30 stopni. Żeby ta kreska była pionowa, trzeba tą hantlę obrócić o 30 stopni. On obraca się razem z deską, a to oznacza, że również deskę wystarczy obrócić o 30 stopni. Odpowiedź? Jak zrobię tak, będzie źle. Bo dopiero osiągnąłem stan równowagi chwiejnej, ten kąt musi być trochę większy. Wezmę, skreślę, żeby się komuś nie pomyliło. Zobaczmy może jeszcze, jak debile z CKE to rozwiązały. To jest to. No muszę przyznać, że nic z tego nie rozumiem. Pewnie jakbym się wczytał, to bym zrozumiał, ale nie mam zamiaru, nie mam BDSM. No i jest źle. Tu jest napisane, że hantla zaczęła się obracać. Przy tym kącie będzie na granicy obrotu, ale jeszcze nie zacznie się obracać. Co za ćwoki. Co za debile.
Piwo, piwo to moje paliwo. Bez piwa zdechnę prędzej niż z głodu. Bez cikania fizyka, Wyklikam to łyka, bez picia nie jest to samo. Piwo me kochane, najlepsze, mówię prawdę. W tych sprawach nie jestem Jaroszem.